Cześć, witajcie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić takiego skrzata. Będziemy do tego potrzebować jednej uciętej rolki od papieru. Ona ma 2 cm, po złożeniu w ten sposób ma 6 cm. Będziemy potrzebować około 15 sznurków, około 32 cm. To jest sznurek skręcany 5 mm. Koralik 20 mm bądź też 25 mm. Sznureczek na rączki, on ma około 25 cm. Sznureczek na nóżki, on ma około 40 cm. Takie sznurki cieniutkie do związania czapki i zrobienia zawieszki. I jakąś ozdóbkę, ja mam akurat gwiazdkę oraz czesankę. Więc zaczynamy od zrobienia czapki. Zawlekam od góry węzłem mocującym wszystkie sznurki. Dociskamy sobie wszystko, żeby było na równej wysokości. I teraz, kiedy już mamy wszystko równo, wywijamy sznurki do tyłu. Przekładamy po prostu tutaj przez środek i wyciągamy górą. Możemy tutaj sobie też delikatnie podociągać te sznurki, żeby je powyciągać wszystkie. Tu wyrównać. I czapkę mamy już prawie że gotową. Tylko teraz przejdziemy troszkę dalej i zrobimy brodę. Tutaj mamy około 30 cm brody, więc około 30 cm musimy urwać tutaj tej czesanki. Ja to ciągnę, nie obcinam, bo wtedy nie ma takiego odcięcia tutaj, tylko jest taka ładna przerzedzona na samym końcu. Ją będziemy później składać na pół. I tak, ten kawałek sobie odkładamy, za chwilkę nam się przyda. Teraz bierzemy sznurki na nogi.
Sznurki na ręce. Kładziemy je w ten sposób, żeby były idealnie na połowie, bo będziemy je tutaj łączyć. Właśnie idealnie na samym środeczku. Nogi idą do dołu, rączki idą do góry. I po prostu związujemy. Staramy się, żeby ten sznureczek również był na równo, bo to będzie nasza zawieszka. Związujemy. I teraz kładziemy naszą brodę. Na tym kładziemy nogi i kładziemy ręce. Tak jak widzicie tutaj, w ten sposób sobie układamy. Zamykamy brodę i związujemy to u góry. Również na samym środku. Tutaj zwiążemy to sobie na dwa razy, żeby nam się nie rozwiązało i wszystko się dobrze trzymało. Mamy brodę, mamy ręce. Ręce sobie możemy związać już też na supełek. Staramy się, żeby były na tej samej wysokości. Nogi tak samo związujemy supełkami. Docinamy. Mamy już teraz tułów. I teraz tak. Przekładamy sobie te dwa sznurki przez środek czapki od spodu. Wyciągamy je tutaj górą. Troszeczkę je musimy wciągnąć do środka, żeby nam później to nie odleciało. Ja to jeszcze podklejam sobie klejem zawsze, żeby mi właśnie nie odleciało. To różnie bywa. I teraz związuję czapkę sznurkiem. Mniej więcej na tej wysokości. Nie mam tutaj specjalnego węzła, po prostu oplątuję to dookoła.
Na supełek ucinam przy końcu, to również sobie później klejem, doklejam. I teraz tak, związuję sobie tutaj tą naszą zawieszkę, żeby można było po prostu na niej powiesić tego naszego skrzata. I mamy tutaj przód mamy. Troszeczkę zrobię, żeby był bardziej widoczny. I teraz doklejam sobie nosek. Mam klej, zwykły magik. Moim zdaniem najlepszy do wszystkiego. I teraz tutaj na pograniczu czapeczki i brody daję troszeczkę tak więcej tego kleju, żebym mógł ten koralik się po prostu przykleić. W międzyczasie na koralik zakładam sobie wąsy. Biorę znowu czesankę, taki nieduży kawałeczek. Po prostu wyrywam i kawałkiem tej nitki włożę sobie te wąsy w koralik po prostu. W taki sposób zrobię taką pętelkę na tym i końcóweczki przekładam przez koralik i przeciągam. Tak się prezentują wąsy. W tym momencie doklejam je sobie, dopycham delikatnie, czy delikatnie, ale stanowczo. O, i mamy wąsy razem z nosem. Ja to jeszcze sobie obkręcam. Tutaj troszeczkę daję kleju, czy troszeczkę na tyle, żeby mi to podkleić, żeby ta czapka mi nie odpadła od całej reszty. Delikatnie. Tutaj również podklejam, tak samo przyklejam tą końcówkę. Teraz muszę poczekać, aż po prostu wyschnie, żebym mogła dociąć i rozczesać górę. Żeby to zrobić, zabieram po prostu na bok naszą zawieszkę. Docinam, żeby nie uciąć zawieszki oczywiście. Docinam i rozczesuję. Tutaj możecie zobaczyć efekt końcowy. Docięty. Możecie zostawić sobie krótsze, możecie zostawić dłuższe. Tak naprawdę to już zależy wszystko od Was. Mam nadzieję, że tutorial jest przydatny. Jeśli tak, napisz komentarz, zostaw lajka i subskrypcję. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.